Cześć! Dzisiaj przyniosłam coś w pudełku. Co to będzie? Zobaczmy. Jajka! Jajka? Kolorowe jajka! Zobacz, mamy małe jajka, które wkładają się w duże. A najlepsze jest to, że możesz się ty bawić od dwunastu, od dwunastu miesięcy, widzisz? Tu jest pokazane. Podoba mi się pudełko, ale już nie mogę doczekać się, kiedy wyciągnę z niego jajka. Zobacz, są tu kolorowe jajka. Wyciągnę je, już nie mogę wytrzymać. Otworzę pudełko i pobawimy się kolorowymi jajkami. Tak, już mam pierwsze jajko. To największe jest niebieskie. Mamy niebieskie duże jajko, a co będzie w środku? Co będzie w środku? Hmm. Wow! Drugie jajko innego koloru. Wiesz, jaki to kolor? Hmm. Otworzę je i zobaczymy, co jest w środku, bo też jest dość duże. Co będzie? Raz, dwa. Białe jajko. To jest bardzo podobne do prawdziwego. A czy w środku będą jeszcze następne jajka? Mamy na razie trzy. Zobaczmy. Otwórzmy to białe jajko. Raz, dwa i... Żółte jajko, ale śmieszne. To jest mniejsze niż to białe, niż tamto białe. Otwórzmy też to żółte jajko. Odstawię białe jajko z tyłu. Co będzie w żółtym jajku? <gasps> Następne jajko, czerwone i jeszcze mniejsze. Odłożę to żółte jajko z tyłu. Myślisz, że będzie jeszcze więcej jajek? To jajko jest bardzo małe. Otworzę to czerwone i zobaczę, co jest w środku. Jeden, dwa i trzy. Nie ma już nic, widzisz? Jest puste. No bo jest za małe. Mamy wszystkie kolorowe jajka poukładane według wielkości. No największe to jest też dosyć duże. To jest białe i to żółte, czerwone jajeczko. Najmniejsze z nich wszystkich. Widzisz? Największe, duże, mniejsze, jeszcze mniejsze i malutkie. Ale wiesz, co bym chciała?
Fajnie by było, gdyby te jajka były zaczarowane. Tak, tak, zaczarowane. Że mogłabym sobie wyobrazić jakąś rzecz i znalazłabym ją w środku. Tak właśnie do tego służy nasza wyobraźnia. Na przykład, gdybym mogła znaleźć w jajkach postacie Peppy Pig? Co, nie wierzysz? Mm, zamknij więc oczy i wyobraź sobie. Abracadabra, czary mary. Zobacz, pani Gazela. Jak ty się tu znalazłaś? Cześć, pani Gazelo. To działa, nasza wyobraźnia działa. A to zielone jajko, co w nim będzie? Wyobraź sobie, że ma inną postać. Zobacz, to słonica Emily. Cześć, Emily. Jak ty się tu znalazłaś w zielonym jajku? Lepiej mi nie mów, to na pewno długa historia. Zamkniemy zielone jajko i zobaczmy, czy w białym też jest niespodzianka. Raz, dwa. Ten pyszczek? Wiedziałam, Peppa. Cześć, Peppa. Jak się masz? Czy wiesz, że jesteś w białym jajku? Zaraz ci wytłumaczę, jak to się stało. Ale zaczekaj tutaj. Jeszcze mam inne jajko do sprawdzenia. Zobaczmy, czy ktoś jest w żółtym jajku. Postukamy tu. Tuk, tuk. A, George jest razem ze swoim dinozaurem. Oni są nierozłączni. Cześć, George. Wiesz, że jesteś w żółtym jajku? Zostawię cię w środku, bo muszę sprawdzić to czerwone jajko. Myślisz, że w czerwonym jajku może ktoś być? To jajko jest bardzo małe, ale w wyobraźni jest wszystko możliwe. Zobaczmy. Otwórzmy czerwone jajko. Puk, puk. Wow, piesek Dani, przyjaciel George'a. Cześć, Dani, co u ciebie? Wiesz, widzisz, ktoś był w czerwonym jajku. Wymyśliłam coś nowego, bo tymi jajkami można się bawić na różne sposoby. A teraz popatrz. Przypatrz się temu białemu jajku i pamiętaj, nie spuszczaj go z oczu. Pamiętasz, kto był w białym jajku? Tam była Peppa. Teraz pomieszam wszystkie jajka i zobaczymy, czy Peppa dalej będzie w środku. Teraz mamy jajka poukładane. Ja pomieszam je teraz. Pamiętaj, że masz nie spuszczać z oczu białego jajka. Mieszam tyk, tyrym, tym, tym. Mm, pomieszam jeszcze trochę. Sprawdźmy teraz.
Pamiętasz, że miałaś patrzeć na białe jajko? Będzie tam Peppa? Zobaczymy. A, Zoe! Zebra Zoe, cześć Zoe, co ty tu robisz? Przecież tu miała być Peppa. A gdzie jest Peppa? Poszukajmy jej. W którym jajku się schowała? Hmm, będzie w niebieskim? Sprawdźmy, czy jest w niebieskim jajku. Nie, tu jest pani Gazela. Do widzenia, pani Gazelo, szukamy Peppy. Będzie w innym jajku? Sprawdźmy. Hej, Peppa! W jaki sposób ty się zmieniłaś jajko? Jak ty to zrobiłaś? Co, to tajemnica? Później mi powiesz? Ale jestem bardzo ciekawa i chcę się pobawić jeszcze raz. Przypatrzymy się teraz temu jajku. W tym jajku teraz jest Peppa. I sprawdźmy, czy zmieniając miejsca jajko zniknie stąd i pojawi się w innym. Mm, pomieszamy. Patrz na żółte jajko. No, tak, tarata. Uj, wszystkie nam pozlatywały. Hmm. No, to będzie Peppa w tym jajku co wcześniej? To było to, prawda? Otwórzmy, hej! Candy Cat! Cześć, Candy. Przecież to miała być Peppa. Ale mi namieszaliście w głowie. A gdzie jest Peppa teraz? Będzie w białym jajku? Nie, tu jest Zoe Zebra. Cześć Zoe, przykro mi, ale ciebie nie szukamy. Zamkniemy jajko. Też jej nie ma w białym jajku. A może w żółtym lub niebieskim? Otwórzmy żółte. Jest trochę małe, ale zobaczmy. <gasps> Peppa! Jak ty się tu zmieściłaś? Ledwie tu weszłaś. <laughs> Prawdę mówiąc, ta gra jest bardzo zabawna. Pobawię się z nim jeszcze trochę. Tak, tak. Ale zanim pójdę, przypominam, żebyś się zalogował na Tateti Toys. Do zobaczenia wkrótce. Mam dużo zabawek do pokazania Ci.